Witam wszystkich widzów z tej strony O U S dwieście pięćdziesiąt. A dzisiaj wam pokażę kolekcję oświetlenia. Taka, to nie jest cała kolekcja oświetlenia, bo ja w garażu sto razy więcej rzeczy. Pokażę wam tylko taką kolekcję. A więc tutaj mamy świetlówki, żarówki, lampy, tu oprawy. A więc zacznijmy odtąd. Tu mam oprawy świetlówkowe na świetlówki o mocy trzydzieści sześć. <clears throat> Ta jest o mocy trzydziestu sześciu watów. Dwa razy, czy tam dwa razy czterdzieści, bo to jeszcze ta stara. Nie ten nowy Philips O P K Waterproof. Ja takiej nie mam. Tu jest jak na razie taki, taki dziwny O W F. Bez klosza. Ach, blacha. Jak na razie to jest ta sama blacha z gniazdami. Tu jest kula O P C. Kinkiety. Oprawy przemysłowe. Tutaj taka lampa na świetlówkę ładna. Na, na ścianę, kinkiet świetlówkowy. Tutaj lampka stołowa, dwie nawet. Tu oświetlenie uliczne i nie tylko. Są oprawy przemysłowe. O B S, O R P dwieście pięćdziesiąt i O P S. Tutaj oświetlenie uliczne. Więc tutaj mam oświetlenie uliczne. O. Teraz świetlówki. T osiem, tu wysunięte. T dwanaście. A to jeszcze zapomniałem dodać. Teraz światła, źródła światła od najlepszego do najgorszego. To najlepsza lampa grzewcza. To też dobre, bo to soduwa dwieście watów. Tu żarówki dwieście watów. Tu żarówka dwadzieścia pięć watów, niebieska. Tu ledy. Też dobre, to dobre. Są cztery kolumny dobre. Jedna, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Tu jeszcze są już takie słabsze oświetlenie, bo to zwykłe żyrandolowe żarówki. Tu takie już słabsze, bo to rozebrane. Tu takie już, takie dosłownie słabe. A to najgorsze. Tego nawet w kolekcji nie powinienem mieć. W ogóle. A teraz tutaj akcesoria do lamp, czyli osprzęt. Czujka zmierzchowa, automat schodowy, cewka do lamp elektronowych, cewka do lamp takich wyładowczych, transformator wysokonapięciowy, zniszczony bardzo, cewka do lamp wyładowczych, cewka do świetlówek i nawet nie wiem, co to jest. Tak więc taka kolekcja wielka.